Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj nagrać update, co się tutaj u mnie pozmieniało, jak wygląda zbiornik po ponad tygodniu od wpuszczeniu pierwszych paletek. No jak widzicie, pierwszą zmianą jest to, że doszły jeszcze dwie paletki. Ja już je miałem, że tak powiem, zaklepane od około 2 miesięcy. Sprowadziłem je sobie do sklepu. To są dwa, jest bodajże mieszanka, coś pomiędzy turkusem a royalem, z tego co tam wiem. Czy to para, szczerze powiedziawszy, nie wiem. Zobaczymy, czy tutaj się coś będzie dobierało. Widziałem, że ta właśnie co płynie teraz przy środku akwarium, zaczęła się w akwarium z sklepie dobierać z inną rybą, bodajże tam chyba z Redmapem. Ale co to jest, szczerze powiedziawszy, to jeszcze nie wiem. Także zobaczymy, może tutaj się coś dobierze, szczególnie jak te większe podrosną. Słuchajcie, no z tego co widzicie, ogólnie zmieniło się tylko to, że jest właśnie większa obsada tych paletek. No i powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolony, ponieważ te paletki no już praktycznie się nie boją. Te młode to w ogóle, no te duże jeszcze tak może troszeczkę delikatnie, ale nie ma tragedii. Duże jeszcze nie pobierają pokarmu, są u mnie dopiero drugi dzień, także no, zestresowane jest to dość w miarę normalne. Mniejsze paletki już sobie na spokojnie jedzą. I dołożyłem jedynie filtr gąbkowy na powietrze, który zrobiłem sam, także podejrzewam, że tam nagram Wam jakiś filmik, jak coś takiego zrobić, że tak powiem, tanim kosztem, a jak ktoś ma takie rzeczy, które są do niego potrzebne, to jest to po prostu minuta roboty, a można zrobić coś naprawdę za darmo. Dlaczego zrobiłem ten filtr? No dlatego, żeby po prostu ta gąbka mi dojrzała, ponieważ jak tutaj będę dopuszczał troszeczkę jeszcze więcej kirysków i rodostomusów, to chciałbym, aby te kiryski i rodostomusy posiedziały sobie w osobnym akwarium tak z tydzień do półtora i po prostu no, dać w razie W ten metronidazol, aby je odrobaczyć, gdyby miały ewentualnie jakieś tam po prostu pasożyty w sobie. Jeszcze z takich rzeczy, które się tutaj pozmieniały, no to widzę, że rośliny nareszcie pomału zaczynają odżywać, ponieważ jak już wiecie z poprzednich filmików, gdy tutaj usunąłem piasek, to rośliny po prostu pływały sobie w toni wodnej. No i nie pobierały tego światła na tyle, ile trzeba, ponieważ, że tak powiem, to były w jednym skupisku i było im ciężko dobrać, także niektóre tam pogniły, ale pomalutku te rośliny zaczynają sobie odżywać. Tam widziałem, anubiasy powypuszczały jakieś dodatkowe listki, kryptokoryny, które mi tutaj pogniły, zostawiłem korzenie, chciałem zobaczyć, co się tutaj będzie działo. Praktycznie każdy korzeń już puszcza jakieś nowe liście, także podejrzewam, że za jakiś czas, o ile ich ryby nie rozwalą albo nie zjedzą, no to na pewno coś fajnego wyrośnie i zobaczymy, co z tego będzie. Zmieniłem tutaj też, dodałem następną grzałkę.
Kupiłem sobie Aquaela tą wersję Platinum 300 W, ponieważ wcześniej już miałem 200 i powiem Wam szczerze, że super grzałka, zrobię o niej jakiś filmik. Podoba mi się to, że można ustawiać temperaturę co jeden stopień i podobno ma jakieś tam sterowanie oparte na mikroprocesorze. Z tego, co tam słyszałem od mojego kolegi, który już tą grzałkę posiada dłuższy czas, i że te grzałki są o wiele bardziej dokładne niż pozostałe. I powiem Wam szczerze, że no na razie się to sprawdza. Na jednym termometrze, który mam, no to pokazuje mi rzeczywiście, że lepiej jest temperatura wody trzymana. Pomimo tego, że wcześniej na grzałce no gorszej firmy, już nie pamiętam szczerze powiedziawszy, z jakiej firmy brałem tę grzałkę, no to ta temperatura raz była troszkę wyższa, raz była troszeczkę niższa. Także staram się, także cieszę się z tego, że ta temperatura jest bardziej stała teraz w tym zbiorniku. Oczywiście są tylko te dwie grzałki odpalone, ta 300 W Aquaela i 200 też Aquaela, a ta trzecia, która już była tutaj kilka lat u mnie, co prawda ona na razie jest w zbiorniku, też jest o mocy 300 W, ale nie chciałbym jej po prostu włączać, bo no to by było za dużo, gdyby nie daj Boże coś się stało, no to 300 W dodatkowe, no nie chciałbym, żeby tutaj coś podniosło za dużo temperaturę. I powiem Wam szczerze, że używam jej tylko podczas podmianek wody. Gdy leję wodę, no to wiadomo, część, gdy leję osmozę, no to mam przeważnie zagrzaną do tej tam niecałych 30 stopni, ale gdy dolewam sobie troszeczkę kranówki, tak jak teraz ta temperatura, to wiadomo, troszkę spadła, także żebym nie miał zbyt dużych też skoków tej temperatury, to wtedy ta trzecia grzałka jest uruchamiana. Aczkolwiek kranówka leje się bardzo pomalutku, mniej więcej tam pół litra na minutę, może troszeczkę więcej. I powiem Wam szczerze, że jestem po pierwszej podmiance wody i ryby to zniosły bez większego problemu. Co prawda pH mi tylko podskoczyło z 6,5 do 6,8, także podejrzewam, że może muszę zmienić proporcję właśnie tej kranówki, bo teraz robiłem sobie pół na pół, tak mniej więcej, żeby zobaczyć, ile to wszystko wyszło, ale no o te 0,3 stopnia to nie jest jakaś duża zmiana, także nie ma się co martwić. Mieścimy się w granicach poniżej 7, a ryby jak oczywiście jedzą, także wydalają, to troszeczkę też zakwasza wodę. Powiem Wam szczerze, że bardzo mi się to podoba, że mniej więcej dogadują się między sobą, że te młode razem egzystują fajnie z tymi większymi paletkami. No czekam z niecierpliwością, aż one sobie podrosną i zobaczymy, co to wtedy będzie, czy jakieś pary dobiorą, chociaż ja tu raczej nie mam zamiaru ich mnożyć, aczkolwiek na pewno by to było fajnie, gdyby się jakaś para dobrała, no nie? I co jeszcze z takich rzeczy, dołożyłem 2 litry Matrixa, ponieważ Wolę mieć tą nadfiltrację, a zastanawiam się nad założeniem jeszcze jednego zbiornika. Jeszcze tak naprawdę nie wiem, co tam będzie, dlatego część biologii ewentualnie przerzucę sobie do nowego zbiornika. No jak widzicie, jeszcze mi troszeczkę wody brakuje, bo skończyła mi się osmoza, akurat mi się leje, także podejrzewam, że jutro tam będzie w miarę zrównane z poziomem lustra wody. Obsada taka, jaka jest, pozostanie prawdopodobnie na pewno w tym roku. Nie będę raczej tutaj nic dokupywał, jeżeli chodzi typowo o paletki. Jedynie ewentualnie przed świętami jeszcze chciałbym dopuścić te rodostomusy i ewentualnie jeszcze kilka kirysków, aby po prostu bardziej sprzątały dno, ponieważ tych kirysków jest 7 lub 8. No to troszeczkę mało jak na taki zbiornik, a ja używam raczej jak już coś pokarmu suchego w granulkach, także wiadomo, jak coś spadnie, to jak spadnie pomiędzy te rośliny, to wolę, żeby po prostu sobie te kiryski to zjadły, żeby to tam gdzieś nie gniło, nie zalegało. To co, zrobię Wam jakieś szybkie zbliżenie. Jak widzicie, no dość kształtne rybki. Wiadomo, nie są to może jak od cyrkla, ale i tak są, że tak powiem, dość ładne. No bardzo mi się podobają. Zastanawiam się, czy zostawić jeszcze tutaj ten taki herbaciany kolor wody, czy może dać purigen, aby to wyciągnął, bo szczerze powiedziawszy nie wiem. U mojego klienta, gdzie też pływają paletki, jest na krystalicznej wodzie i wygląda to super, ale z drugiej strony, jak wiecie, ja jeżeli mam ryby z Ameryki Południowej, to ja nie lubię tak za bardzo, aby woda była typowo kryształowa, tylko chciałbym mieć taką lekką herbatkę i powiem wam szczerze, że też to super wygląda. Troszeczkę kolory ryb, wiadomo, przez to są złamane, ale mnie się podoba i to jest, że tak powiem, temat na jeszcze długie myślenie, ponieważ nie chciałbym też, nie wiem, gwałtownie nagle kreować wodę, potem jak mi się to nie spodoba, no to wracać od nowa do tej herbaty. O. Także rybki na zdrowie i odpukać to otwór, żeby były. Fajnie sobie pływają, nie boją się, cieszę się, że jest ruch w tym akwarium i mam nadzieję, że tak będzie dalej. Dobra, to taki na szybki update po jednym tygodniu z bycia szczęśliwym posiadaczem paletek. Coś tam jeszcze na pewno nagrę, tak jak mówię, postaram się nagrać filmik, jak zrobić właśnie ten filtr na powietrze tak naprawdę za darmo i postaram się wrzucić, mam nadzieję, że może jeszcze w tym tygodniu. Trzymajcie się i cześć.